Witam serdecznie w serwisie informacyjnym Wieści z Kociewia.
W dzisiejszych wieściach nowy wiceprezydent w Starogardzie Gdańskim.
Iwona Lewandowska, dwadzieścia osiem lat w oświacie, ostatnie trzy lata y, jako dyrektor przedszkola publicznego numer sześć Modraczek.
Spotkanie Starogardzkiego Klubu Biznesu z władzami regionu.
To pewien sukces, że udało nam się zgromadzić w jednym miejscu władze tych samorządów.
Tragiczny wypadek na trasie Starogard-Tczew.
W godzinach wieczornych na drodze krajowej dwadzieścia dwa, konkretnie trasie Starogard-Szpęgawsk, doszło do wypadku drogowego.
Iwona Lewandowska kandydatką na wiceprezydenta miasta Starogard Gdański.
W poniedziałek piętnastego października poseł Sławomir Neumann oraz prezydent miasta Edmund Stachowicz przedstawili podczas konferencji prasowej kandydatkę na wiceprezydenta miasta do spraw społecznych. Postanowiliśmy sprawdzić, kim jest kandydatka.
Iwona Lewandowska, dwadzieścia osiem lat w oświacie, ostatnie trzy lata y, jako dyrektor przedszkola publicznego numer sześć Modraczek. W poprzednich latach pracowałam jako nauczyciel w szkole, jako pedagog, y, także w szkole podstawowej. Y, Zajmuję się także wspomaganiem ludzi znajdujących się w kryzysie, w punkcie interwencji kryzysowej w Starogardzie. Ale największym moim, y, największe moje zadowolenie przynosi mi praca w tym przedszkolu. Zarządzanie ludźmi i praca z dziećmi i z ich, z ich rodzicami, to daje najwięcej satysfakcji. To dotychczas było moje życie.
Czy czuje Pani to miasto, czuje się na siłach podołać temu zadaniu?
Czuję to miasto przede wszystkim jako starogardzianka. Mieszkam tutaj bardzo, bardzo długo. Pragnę, żeby ci ludzie, którzy mieszkają w naszym mieście, podobnie tak jak ja, żeby w nim chcieli zostawać, żeby chcieli do niego wracać, żeby chcieli w nim żyć. Najbliższe są mi problemy oświaty, pomocy społecznej, pomocy osobom ze środowisk dysfunkcyjnych. Wiem, jak to, jak to działa. Jestem osobą kreatywną i mam nadzieję, że, że te cechy charakteru, które posiadam, pozwolą mi zasiać ducha chęci, współpracy w całym mieście. I na to, i na to liczymy.
O komentarz w sprawie poprosiliśmy dyrektora Starogardzkiego Centrum Kultury Janusza Stankowiaka oraz radnego Wojciecha Pieleckiego.
Pani Iwona, notabene jako nasz sąsiad, sąsiad Starogardzkiego Centrum Kultury, dała się poznać jako sprawny, dobry menadżer i myślę, że te wartości wniesie do pracy jako zastępca prezydenta miasta Starogard Gdański.
Na co liczy Pan jako dyrektor Starogardzkiego Centrum Kultury?
Przede wszystkim na doskonałą współpracę. Myślę, że w to rozgorączkowane politycznie czasami miasto czy środowisko miejskie pani prezydent jako kobieta, osoba niezwykle wrażliwa, wniesie nową jakość. Mam nadzieję, że to się również przełoży na stosunek do kultury.
Liczę na to, że nasze działania, nie tylko nasze, ale całego środowiska kulturalnego będą w mieście czy bardziej w zarządzie miasta rozpoznawalne.
Jak ocenia pan kandydaturę pani Iwony Lewandowskiej na prezydenta miasta?
Kandydaturę pani Iwony Lewandowskiej oceniam pozytywnie, ze względu na to, że jestem członkiem Komisji Edukacji w Urzędzie Miasta jako radny Rady Miasta. Obserwuję zadania wykonywane przez panią Iwonę Lewandowską jako dyrektor przedszkola numer sześć Modraczek i oceniam ją pozytywnie. Myślę, że podoła zadaniom, które zostały jej przedstawione jako wiceprezydentowi miasta Starogardu Gdańskiego.
Iwona Lewandowska jest pedagogiem, nie jest członkiem Platformy Obywatelskiej, nie jest politykiem. Jakim będzie wiceprezydentem, czas pokaże.
Wystartował kolejny Orlik w Tczewie. Przy szkole podstawowej numer dziesięć zostało otwarte nowe boisko.
Pod koniec września oddane zostało boisko lekkoatletyczne przy Szkole Podstawowej numer dziesięć. Przypatrywaliśmy się jego budowie. O to, czy miasto jest zadowolone z wykonania tej inwestycji, zapytaliśmy wiceprezydenta Tczewa Adama Burczyka.
No bardzo jestem zadowolony, tym bardziej, że spotkaliśmy się w trakcie jego realizacji. Do końca jakby walczono z terminami. Bardzo ładne boisko, tym bardziej, że służyć będzie i szkole podstawowej, i szkole ponadpodstawowej, bo tam jest porozumienie między, między miastem a starostwem. Myślę, że bardzo ciekawa realizacja.
Czy planują Państwo oddanie jakichś innych boisk szkolnych w najbliższym okresie?
Tak, tam niedaleko tego boiska oddaliśmy tydzień wcześniej boisko lekkoatletyczne, takie dla szkoły podstawowej, to niepełnometrażowe, tak, dwustumetrowo, z dwustumetrową bieżnią, a jedenastego o czternastej planujemy na osiedlu tutaj Witosa oddać boisko dwie, wielofunkcyjne, takie osiedlowe, tak, gdzie będzie można pograć w, pił-, w koszykówkę, w siatkówkę i w piłkę nożną.
Spotkanie Starogardzkiego Klubu Biznesu z władzami regionu. W spotkaniu udział wzięli prezydent miasta, starosta i wójt gminy Starogard oraz przedsiębiorcy.
Głównym tematem spotkania była polityka podatkowa wobec przedsiębiorców oraz kwestia terenów pod inwestycje. O podsumowanie spotkania poprosiliśmy wiceprezesa Starogardzkiego Klubu Biznesu Grzegorza Borzyszkowskiego.
Spotkanie wczorajsze z władzami samorządowymi powiatu, miasta i gminy Starogard oceniam bardzo pozytywnie. Po pięciu latach, bo wtedy odbyło się ostatnie spotkanie, to pewien sukces, że udało nam się zgromadzić w jednym miejscu władze tych samorządów. Problematyka była bardzo szeroka, bo przez te pięć lat dużo się nazbierało tematów ciekawiących przedsiębiorców, począwszy od polityki podatkowej. Ostatnio, ostatnia uchwała Rady Miasta podwyższyła podatek od nieruchomości i to na pewno ciekawiło przedsiębiorców.
Także polityka w zakresie budowy i remontów dróg, co jest niestety dużą bolączką w Starogardzie. Tu też otrzymaliśmy dużą informację i podyskutowaliśmy ten temat. Trzecim, trzecim obszarem, o którym dyskutowaliśmy z władzami, była, były tereny inwestycyjne i, i te obiekty, które pozostają niewykorzystane w mieście i polityka w tym zakresie. Tutaj było duże zainteresowanie przedsiębiorców właśnie tym, co się planuje i jak władza planuje wykorzystać pustostany i obiekty, które jakby trochę szpecą w mieście i, i w powiecie. Wreszcie były tematy takie indywidualne. Było dużo pytań w sprawach indywidualnych i tutaj też z dużą satysfakcją uzyskaliśmy jakieś odpowiedzi. Także nie wyczerpaliśmy jakby całego, całej tematyki przygotowanej na to spotkanie, no ale umówiliśmy się z władzami, że będą te spotkania regularne i inicjatywa będzie jakby wychodziła od władz, a nie tylko od przedsiębiorców.
Trzeci zjazd akordeonistów oraz Międzynarodowy Konkurs Akordeonowy w Tczewie.
W tym roku mamy trzeci już zjazd i w tym roku w ramach zjazdu akordeonistów organizujemy konkurs już o charakterze międzynarodowym i gościmy bardzo dużo wielu akordeonistów z różnych krajów, między innymi właśnie z Czech, są z Białorusi goście, z Białorusi i z, czyli Mińska, Mohylewa, z Grodna, z Kaliningradu. I myślę, że, że, że uczestnicy no, chętnie grają, bo w ramach tego zjazdu, co jest ewenementem przy każdym konkursie akordeonowym, zazwyczaj ogranicza się całe działanie do przesłuchania konkursowiczów. Natomiast my w ramach tego zjazdu, w ramach konkursu organizujemy koncerty dla dzieci i młodzieży, dla szkół różnych stopni. Mamy, organizujemy koncerty dla szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych, a także dla mieszkańców, ogólnie dla mieszkańców miasta Tczewa i całego powiatu tczewskiego.
Kabaretowe spotkanie integracyjne.
Pani dyrektor, spotykamy się na przeglądzie kabaretowym Złota Jesień. Jakby pani przybliżyła nam tą imprezę?
Więc impreza jest o charakterze integracyjnym dla e, wszelkich ośrodków wsparcia dla osób niepełnosprawnych, dla ośrodka e, szkolno-wychowawczego, dla stowarzyszeń, które zajmują się przede wszystkim osobami niepełnosprawnymi. Myślę, że to e, celem tej imprezy jest Przede wszystkim zaprezentowanie twórczości osób niepełnosprawnych, ich umiejętności, oczekiwań też być może. Jest to też taka impreza, która ma nawiązywać wśród tych osób niepełnosprawnych wspólne, przyjazne i dobre relacje.
Popularna szóstka ma już pięćdziesiątkę. W piątek dwunastego października odbyły się oficjalne uroczystości pięćdziesięciolecia powołania Szkoły Podstawowej numer sześć, obecnie publicznego gimnazjum numer dwa.
Szkoła Podstawowa numer sześć przy ulicy Traugutta w Starogardzie Gdańskim została wybudowana ze Społecznego Funduszu Budowy Szkół pod hasłem Tysiąc szkół na tysiąclecie Państwa Polskiego. Uroczyste otwarcie pierwszego roku szkolnego nastąpiło trzeciego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Szkole nadano imię Adama Mickiewicza. Dnia pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Szkoła Podstawowa numer sześć została przekształcona w publiczne gimnazjum numer dwa.
Tragiczny wypadek na trasie Starogard-Tczew. Utrata kontroli jazdy, dachowanie, zderzenie, ogień i sześć osób w szpitalu – tak w skrócie wyglądał przebieg wypadku samochodowego na rogatkach Starogardu Gdańskiego.
Na miejsce wypadku przybyło kilka karetek pogotowia, jednostek straży pożarnej oraz policja. Pogotowie zabrało wszystkich pasażerów Opla. Kierowca Passata wyszedł z wypadku bez szwanku, prawdopodobnie dzięki poduszkom powietrznym, zaś jego pasażer w kilkanaście minut po wypadku poczuł się gorzej i został odwieziony do szpitala. Biorący udział w akcji ratunkowej podkreślali fakt, że to cud, że nikt w tak poważnym wypadku nie zginął.
W miniony czwartek w godzinach wieczornych na drodze krajowej dwadzieścia dwa, konkretnie trasie Starogard-Szpęgawsk, doszło do wypadku drogowego. Jak wynika z naszych wstępnych ustaleń, kierujący osobowym Oplem stracił panowanie nad pojazdem i zderzył się z jadącym w przeciwnym kierunku Volkswagenem. Badanie alkomatem wykazało, że obaj kierujący byli trzeźwi. W wyniku zdarzenia sześć osób odniosło obrażenia, kierujący Oplem, jego czterej pasażerowie oraz pasażer Volkswagena. Wszyscy zostali przewiezieni do szpitala. Droga w tym miejscu została całkowicie zablokowana. Policjanci zorganizowali objazdy. Szczegółowo wyjaśniamy wszelkie okoliczności tego zdarzenia.
Wygrana Polpharmy po dogrywce ze Startem Gdynia siedemdziesiąt jeden do sześćdziesięciu dziewięciu.
Trybuny zdecydowanie zdominowała swoim dopingiem zorganizowana grupa starogardzkich fanów baskietu. Na boisku przeważała drużyna kociewskich Diabłów, ale zwycięstwo ma raczej barwy szczęścia. W ostatnich sekundach meczu losy spotkania mógł zmienić Grzegorz Modrzak ze Startu, ale na szczęście dla Polpharmy nie wytrzymał presji i spudłował dwa rzuty wolne.
Zapraszamy na relację z boisk piłkarskich.
Piłkarze K P Starogard pokonali drużynę Gryfa dwa tysiące dziewięć dwa Tczew sześć do jednego. Przez całe spotkanie piłkarze K P przeważali, w pełni kontrolując to, co się działo na boisku. Jednakże nie grzeszyli skutecznością, dlatego pierwsza bramka wpadła dopiero w dziewiętnastej minucie po strzale Armatowskiego. Goście ograniczali swoje ofensywne działanie do kontr i po jednej z nich pod koniec pierwszej połowy zdobyli bramkę honorową. Sokół Zblewo podejmował ostatniego w tabeli Ceramika Łubiana. Od pierwszych minut piłkarze Sokoła grali lepiej i uważniej, co przełożyło się na ostateczny wynik pięć do zera dla Sokoła. W pojedynku na szczycie A-klasy Sławek Borzechowo podejmował u siebie Szarże Krojanty. W spotkaniu tym padło aż jedenaście bramek, ale o jedną więcej zdobyli goście, wygrywając cały mecz sześć do pięciu.
Dziękuję Państwu za uwagę. Mówiła dla Państwa Aleksandra Byczkowska i zapraszam na kolejne wydanie już za tydzień.